Cześć! Jestem świnka Peppa. Chcesz się ze mną zaprzyjaźnić?
O tak.
Peppa nie może się doczekać, by przekazać wszystkim nowe wieści.
Mamo, tato, George!
Witaj, Peppo.
Witaj, Peppo.
Jestem taka podekscytowana!
Z jakiego powodu, Peppo?
Poznam nowych znajomych.
Nowych znajomych?
Tak!
A co to za nowi znajomi?
Nie wiem. Przecież są nowi. <laughs> Pokażę im śnieżną górę i plażę. Wszystko, a nawet ziemniaczane miasteczko.
Peppa jest podekscytowana zabawą z nowymi znajomymi i odkrywaniem wspaniałych miejsc w swoim świecie.
To dobry pomysł, Peppo.
Tak, tato. Będzie bardzo zabawnie.
To kiedy twoi nowi znajomi przyjdą się pobawić, Peppo?
Wkrótce. Nie mogę się doczekać, aż będziemy się razem bawić.
Dinożarł.
Wygląda na to, że pan dinozaur też chce się pobawić z nowymi znajomymi Peppy.
Witajcie, witajcie kochani. Zapraszam Was na dalsze przygody Świnki Peppy. Poprzednia część była w starym roku, a teraz mamy nowy rok 2022, tak więc nowe przygody. Gdzie nas tym razem zaprowadzi ze swoimi przyjaciółmi, co nowego zwiedzimy czy zobaczymy, tego się dowiecie oglądając ten filmik. Także zapraszam Was gorąco, no to zaczynajmy. No właśnie. Teraz kontynuujemy. Wtedy świnka była u babci i dziadka.
Dom Peppy. To mój pokój. Podoba ci się?
No to
Mam dużo zabawek w koszyku.
właśnie już samochodzik żeśmy sobie wzięli.
Stanie w miejscu jest nudne.
No tak.
Przejdźmy się gdzieś.
Czekaj, czekaj.
<laughs>
Dobra, idziemy, idziemy.
Mhm.
O, tu jesteście.
Peppo, zabieramy ciebie i twojego znajomego do Zamku Wichrów.
O.
W zamku wichrów jest bardzo wysoka wieża. Zobaczymy z niej całe miasto.
Hurra! Dinozaur!
Nie, George, obawiam się, że tam nie ma dinozaurów.
Dinozaur!
O.
Możesz zabrać pana dinozaura ze sobą.
Dinozaur!
Dobrze. Poczekajcie na nas w samochodzie, a my się przyszykujemy.
Tak, tato! Już idziemy!
Dobra.
Chodźmy! Tata zawiezie nas do zamku wichrów.
Dobra, no to szybciutko. O, to już jedziemy. O, jedziemy. Ale ciuf. Samochodzik. Dobra, jeszcze kawałeczek pewnie. Zamku Wichrów. Ciekawe, gdzie ten zamek wichrów jest. No, widzę, że kawałek się jedzie. No. O, jest zamek wichrów.
Zamek wichrów.
No, potężna góra.
Razem z Peppą i jej rodziną przyjechaliście do Zamku Wichrów.
Wow! Nigdy nie widziałam tak ogromnego zamku.
O, wejdźmy do środka. Z góry jest wspaniały widok. Zobaczysz.
O, szybcy. Szybko wyszli. Czekajcie. O.
Patrzenie przez teleskop sprawia, że wszystko wydaje się bliższe. Rozejrzyjmy się po okolicy.
Mhm.
Poznajesz? To nasz dom.
Tak.
O tak, tato! Widzę stąd okno mojego pokoju. To chyba dom babci i dziadka.
O, właśnie.
Patrz! Stoją przed domem. Myślisz, że nas widzą?
Chyba za daleko.
<laughs> Nie sądzę, Peppo. Jesteśmy bardzo daleko od nich.
O, dziś jest idealny dzień, żeby pójść na plażę.
Mhm.
Spójrz, spójrz! Widzę panią królik w balonie.
Pewnie czeka, aby zabrać kogoś na śnieżną górę.
O, Śnieżna góra.
O, dziś jest idealny dzień, żeby pójść na plażę.
Spójrz, spójrz! Widzę panią królik w balonie.
Mhm.
Pewnie czeka, aby zabrać kogoś na śnieżną górę.
Znaleźliśmy muzeum! Uwielbiam je!
Patrzcie się.
Dinozaur!
O.
To śnieżna góra. Widok jest fantastyczny.
Tam na górze musi być zimno.
No, na pewno.
Przedszkole! Jeszcze nikogo tu nie ma. To nie czas na przedszkole.
Mhm.
Ziemniaczane miasteczko! Możemy tam pojechać?
No na pewno.
Oczywiście, ale nie teraz. Dziś cieszmy się zamkiem wichrów.
Mhm.
Mamo! Tato! Czy możemy niedługo wrócić do zamku wichrów?
Oczywiście, Peppo.
Cieszę się, że teleskop dostarczył wam tyle radości. Wiedziałam, że wam się spodoba.
Mhm.
Zamek Wichrów jest super. Patrząc przez teleskop, można zobaczyć wiele miejsc, nawet tych bardzo oddalonych.
Tak, dokładnie. Czekajcie. Może chodźmy jeszcze raz. No.
Patrzenie przez teleskop sprawia, że wszystko wydaje się bliższe. Rozejrzyjmy się po okolicy.
Dobrze. Jeszcze raz.
Poznajesz? To nasz dom.
Tak, to jest nasz dom.
O tak, tato! Widzę stąd okno mojego pokoju.
Mhm.
To chyba dom babci i dziadka. Patrz! Stoją przed domem. Myślisz, że nas widzą?
Nie wiem, raczej nie.
<laughs> Nie sądzę, Peppo. Jesteśmy bardzo daleko od nich.
Tak.
O, dziś jest idealny dzień, żeby pójść na plażę.
A to
Spójrz, spójrz!
może na plażę?
Widzę panią królik w balonie.
Albo do dziadka i babci jeszcze dać?
Pewnie czeka, aby zabrać kogoś na śnieżną górę.
Znaleźliśmy muzeum!
Jeszcze muzeum jest.
Uwielbiam je!
Dinozaur!
To śnieżna góra. Widok jest fantastyczny.
Tam na górze musi być zimno.
Mhm.
Przedszkole! Jeszcze nikogo tu nie ma. To nie czas na przedszkole.
A może jednak do przedszkola?
Ziemniaczane miasteczko! Możemy tam pojechać?
Oczywiście, ale nie teraz. Dziś cieszmy się zamkiem wichrów.
Mhm. Dobra.
Mamo, tato, czy możemy niedługo wrócić do zamku wichrów?
Oczywiście, Peppo.
Cieszę się, że teleskop dostarczył wam tyle radości. Wiedziałam, że wam się spodoba.
O, myślę, że chyba już wystarczy.
Zamek Wichrów jest super. Patrząc przez teleskop, można zobaczyć wiele miejsc, nawet tych bardzo oddalonych.
Mhm. Dobra, ale myślę, że my już... Poczekajcie. A co tu jeszcze oprócz tego jest? Nie, tutaj nic. Myśmy już byśmy chcieli pojechać. <laughs> Byliśmy na... O.
Dzień dobry, panie byku. Co tu się dzieje?
Witaj, rodzinko! Witajcie, dzieci! Właśnie jesteśmy w trakcie naprawiania drogi.
A co się stało ze starą drogą?
Korzenie drzew sprawiły, że na drodze pojawiły się wyboje i jazda stała się niebezpieczna. Bez obaw, zajmiemy się tym razem z panem nosorożcem.
Na pewno macie dużo pracy. Nie będziemy przeszkadzać. Czy droga jest przejezdna?
Oho, jasne! Możecie jechać dalej, tylko ostrożnie.
<laughs> Rozumiem.
O, zielone światło.
Dziękuję.
Do widzenia, panie byku. Do widzenia, panie nosorożcu. Dziękujemy za naprawienie drogi.
Tak. I jedziemy dalej. O, jedzie, jedzie.
Dom Peppy.
Dobra.
Powrót do domu.
Wróciliśmy do domu.
To mój tata. Może się przywitamy?
Witaj, Peppo. Widzę, że masz nowego znajomego.
Tak. No, trzeba jeszcze...
George, co robisz? Dinożarł.
O, możecie włączyć światło, abym mogła czytać?
O. Faktycznie. Trzeba zaświecić.
Dziękuję.
Aha. Op.
Słyszałam, że zasadziliście nasionka w ogrodzie dziadka Świnki. Wróćcie tam i sprawdźcie, czy kiełkują.
A, no faktycznie, to może tam pójdziemy. O, Tata ma małe oczka.
Mamo świnko, widziałaś moje okulary? Nigdzie nie mogę ich znaleźć.
Nie widziałam, tato świnko. Peppo, może poszukasz okularów taty świnki razem ze swoim nowym znajomym? Muszą być gdzieś w domu.
Tak, mamo! Znajdziemy te okulary. <laughs>
Gdzie one mogą być?
Poszukajmy okularów.
To niedorzeczne. Nic nie widzę.
<laughs> Szukajmy dalej.
Muszą gdzieś tu być. Na pewno znajdziecie coś do zabawy.
Poszukajmy okularów.
No to szukamy, ale gdzie?
Poszukajmy okularów. Musimy zwrócić tacie okulary, zanim wyjdziemy.
A myślisz, że u góry jest? Może u góry są? Ale tam? O, faktycznie.
Znaleźliśmy okulary! Zanieśmy je tacie.
Dobrze. No to zguba znaleziona. Tata uratowany.
Tato, znaleźliśmy twoje okulary! Znaleźliśmy je!
Naprawdę? To wspaniale, Peppo. Dziękuję.
<laughs>
Tobie również dziękuję. Jesteś wspaniałym przyjacielem.
Dobra. No, a czekajcie.
Pan Ziemniak!
Peppa lubi pana ziemniaka, a ty?
<laughs> Pan Ziemiak. Dobra, ale może najpierw to chodźmy do babci i dziadka jeszcze.
Może odwiedzimy babcię i dziadka? Ich dom jest tuż za rogiem.
Właśnie, bo dowiemy się, co dalej tam.
Chodźmy tędy.
A, o, tu jest latawiec, ale może następnym razem mama świnka i latawiec. Mhm.
Dom dziadków.
To dom babci i dziadka Świnki. Dziadek zawsze przesiaduje w ogrodzie, a babcia zajmuje się kurczętami.
Dobra, to zobaczmy.
To dom babci i dziadka Świnki. Peppa zawsze świetnie się tu bawi.
To chodźmy do ogrodu, zobaczymy, jak te jarzynka, nasionka wyrosły. O, ale patrzcie się, truskawki, dynie. Myśmy tu sadzili chyba dynie.
Witajcie, dzieci! Dobrze się bawicie?
Tak, dziadku! Jest super!
A powiedzcie, lubicie samoloty?
Bardzo!
Świetnie! W takim razie chodźcie ze mną.
Dobra. Dokąd idziemy, dziadku?
Za chwilę zobaczysz.
W tamtym odcinku to myśmy już bawiliśmy się tym samolotem.
Jesteśmy. Poczekajcie tu chwilę. Ojej, gdzie ja to schowałem? A, tutaj jest.
O, co to jest, dziadku?
Zabawkowy samolot. Spójrz.
Zdalnie sterowany.
Wow! Dziadek Świnka zbudował zabawkowy samolot. Spróbuj zatoczyć pętlę.
Czekaj, pętla. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć.
Co powiecie na wycieczkę wokół domu?
Wii!
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. O.
Co to było?
Ej. Babcia się zdenerwuje.
O, lądowanie jest trudne.
To najlepszy zabawkowy samolot na świecie!
Dziękuję, Peppo. <laughs>
O, samolot też się śmieje. Dobra.
Peppa i dziadek uwielbiają samoloty. Wszyscy uwielbiają samoloty.
Dobrze, teraz szybciutko chodźmy do domu.
Chodźmy tędy.
O, tu te truskawki były. Myśmy sadzili wtedy truskawki.
Papuga Poli naśladuje wszystko, co robisz. Spróbuj poskakać lub wydać jakiś dźwięk.
Dobra, ale teraz nie będziemy skakać.
Damy jej jedzenie.
Proszę bardzo! Poli! To da ci energię do dalszego skakania i ćwierkania. Bardzo dobre!
Dobra. To może przejdziemy się autkiem. A, już nas
Dzień dobry, panie byku. Co tu się dzieje?
dalej naprawiają drogę.
Witaj, rodzinko! Witajcie, dzieci! Właśnie jesteśmy w trakcie naprawiania drogi.
A co się stało ze starą drogą?
Korzenie drzew sprawiły, że na drodze pojawiły się wyboje i jazda stała się niebezpieczna. Bez obaw, zajmiemy się tym razem z panem nosorożcem.
Spokojnej pracy. Czy droga jest przejezdna?
Ho, ho, jasne, możecie jechać dalej, tylko ostrożnie.
Dobrze. Dziękujemy bardzo.
Do widzenia, panie byku. Do widzenia, panie nosorożcu. Dziękujemy za naprawienie drogi.
Tak, drogę mamy naprawioną, a my dojechaliśmy pewnie do domku. O, plaża. Czyli dojechaliśmy na plażę.
Plaża!
Będzie kompanie. O.
Dojechaliśmy.
Ale dziadku, babciu, gdzie podział się piasek?
To skalista plaża. Jest pełna skał, a nie piasku.
O, chcieliśmy zbudować zamki z piasku. Co teraz zrobimy?
Spokojnie. Na skalistej plaży można robić dużo ciekawych rzeczy. Między skałami jest pełno sadzawek z wodą. Sprawdzenie, co się w nich kryje, może być ciekawe.
Prawda? Gdy morze wylewa, zawsze coś wyjątkowego zostanie w sadzawkach.
A, no to też prawda.
Naprawdę? Co można tam znaleźć?
Ty i twój znajomy możecie to sprawdzić. Wszystko, co znajdziecie, wrzućcie do wiaderka.
Przeszukajcie sadzawki na plaży i pokażcie babci i dziadkowi śwince rzeczy, które znajdziecie.
No właśnie. To sprawdźmy. Co to jest tutaj? O!
Spójrz! Znalazłam coś świecącego!
Świecidełko.
To moneta! Może należała do pirata?
O!
Wow! Uwielbiam piratów!
Dobra. Czekaj.
O, o. O, mama z tatą też przyjechali. O, pokąpać się. I George.
Mamo, tato, tu jesteście.
Dobrze się bawisz z babcią i dziadkiem świnką?
Tak, mamo. <laughs>
Super! Znajdźmy jakieś miejsce, żeby usiąść.
Tu chyba będzie dobrze.
O, o. Znowu małe oczka. Znowu małe oczka.
O, tu jesteście.
No tym razem byliśmy krótko na plaży. Pewnie może wybierzemy się w następnym odcinku. A teraz co? Do spania. No to papa. Dobranoc. Wszystkie pchły na noc. Karaluchy pod poduchy. Pa, pa. Do następnego zobaczenia. Pa, pa. Do zobaczenia.